No niech coś ci wyskoczy, no to jest jakiś żart.
Dzisiaj wyskoczyło ze zboża na mnie. Ledwo przeżyłem.
Ale przeżyłeś, jest najgorsze.
O!
Jest dobrze, dobrze.
Przygotowałem. Jak ty bijesz mnie, gościu? Siema, dzisiaj zagramy ekipowego RLCrafta, czyli najtrudniejszą paczkę modyfikacji do gry Minecraft. Wpisuję. Nic nie wpisuję. <laughs> Nic nie wpisuję, kolega.
Ale to nie jest tuger, z którym nie wpisywać.
Co za chłop? Węgiel!
Ale przecież ja bezpiecznych słów używam.
A, smok.
Nic ci nie grozi za to.
Smok. Węgiel bardziej teraz mnie obchodzi niż ten smok, który tam leży. Tego smoka to ja potrzebuję butelek pustych. O kurde, co to jest? Jakieś hipogryfy, ty, latają. To nie musi być wiedza, która jest ci do czegokolwiek potrzebna. Jak tak bardzo chcesz się dowiedzieć, to możesz się na PW dopytać. Pana Michaela. Dobra. Cyk, cyk, dobra. O, jest exp, exp z węgla. Tak, tak, expik, dawać mi exp z węgla. Fajnie byłoby faktycznie może teraz do tego smoka pójść, ale... A ja wiem, jak się skończy z gryfem. Po prostu weźmie i mnie porwie. Nie znasz jego PW? No to może ci na czacie napisać 1, 2, 3.
No, tak jak pewni kierowcy pewnych pojazdów.
Aha! Znowu, znowu.
<laughs>
Uspokój się. Dobra, ten smok chyba nie zniknie, nie? Nie no, smoka to się zbiera łapką normalnie, tylko że problem właśnie jest taki, że jak go zbiorę, dostanę chyba tylko kości, a jeżeli go zbiorę jeszcze fiolką jakąś tam pustą czy czymś, to dostanę jeszcze jego krew. Co może być dużo... Trzeba expić, trzeba expić. Może kiedyś uda nam się zabić tę czupakabrę zafajdaną. Byłem już obok tej czupakabry. No wiesz, teraz były live'y tematyczne mocno z PCD po prostu na weekend na YouTubie. Po prostu dwa weekendy z rzędu. No, a tak jak mówiłem, no zbieram materiały, żeby mieć po prostu coś do wrzucania. Na ten trzeci kanał wrzucam sobie właśnie zapiski z live'ów. I pomyślałem, że sobie takiego RLCrafta bardzo chętnie wrzucę na przykład. I chętnie też pogram, no bo miałem pograć w RLCrafta. A nie miałem kiedy. Przez brak czasu właśnie, chociażby. 32, no ale <laughs> znowu, co z tego? Zrobię 32 pochodnie, tylko trzeba jeszcze zapalić te pochodnie. Żeby zapalić pochodnie, potrzebuję tego gravela, żeby flinta zrobić z niego, żeby flinta uzyskać z gravela i z tego zrobić zapalniczkę. Spowalony mod. Super atmosfera? To poczekaj, jak z Shepardem się uda nagrać. To nie będzie super atmosfery wtedy.
Shepard to teraz w Dublinie był chyba. Na evencie. Drifterskim jakimś. Którego bossa mam ci pokonać? Gekon. Taki mądry jesteś, wejdź do tej gry i zrób to. Gnoju. Taki mądry jesteś, proszę cię bardzo. Już widzę, jak wchodzisz i to robisz. Dokładnie. To jest bardzo proste do ogarnięcia, Gekon. Akuratnie, tak się składa. Cała instrukcja jest nawet dostępna, bo ją napisałem dla Bartka, ale udostępniłem dla wszystkich. Bardzo proste. Weź pokonaj smoka. Dzięki, kolego! Już idę i pokonuję smoka, skoro tak powiedziałeś. Już idę to zrobić, zapomniałem, jakie to jest proste. Po prostu pójść i pokonać smoka, no tak. Jak mogłem o tym zapomnieć? Proszę bardzo. A ja bym zagrał kiedyś w jakieś Daisy. Nie, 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 ten cwaniak. Wypadł mi stąd, chłopie. Wydupcaj. Przestań mnie prześladować. Idź mi stąd, idź. Nie strzelaj we mnie kulą ognia, ciulu. Kolejny zaraz mi wszystko podpali. No, gdybym miał tarczę przynajmniej. Gravel miałem wziąć, tak, gravel jest mi potrzebny. Trapdory nie, to nie na razie, to nie.
Ja zaraz wrócę, albo w sumie to może już nie będę ci zawracał, bo mi się basen przelewa, kuźwa.
Ok, ok. Na razie. Luzik. <laughs> To powodzenia z basenikiem.
A dzięki, w poniedziałek możesz się w nim popływać.
Proszę bardzo. <laughs>
Nieduży, 10 tysięcy litrów.
O, no to taki w sam raz na raz.
Także taki w sumie, taki ogródkowy, zwykły, więc szału nie ma.
<laughs>
Dobra, to dawaj znać, co tam ci wyjdzie, bo jak ci mówię, jak ci nie wyjdzie z tym rowerkiem, to ja mam w sumie trekkingowy nawet.
Na razie, jasne. Jasne, jasne. Luz, luz. No tak, tylko wiesz, no różnica jest taka, że od ciebie nie odbiorę rowerka o 15, nie?
Różnica jest taka, że jak będziesz potrzebował, to ci podam adres, wejdziesz sobie przez bramę i zasadniczo to sobie go weźmiesz.
<laughs> I ukradniesz!
Ale ty na cham jesteś najgorszy, powiem ci.
Siema. Aha, znowu do mnie!
<laughs>
Ty to jesteś cham najgorszy, chamie.
Ty cham, prostak i cham. O.
Byś na Minecrafta wbił pograć.
A nie wbiję.
Chamie.
Mam to gdzieś.
No to nie wbijaj.
Minecraft jakiś. No to nie wbiję.
Ty, smoka znalazłem obok siebie.
Ja mam takich 4. Amatorze.
I znalazłem nawet martwego jednego i sobie z niego chyba itemki zaraz pozabieram.
Aha! No i cham. Nie podzieli się. Nie okazało, że blisko któregoś z nas będzie.
Nie wiadomo. A, ze szkła przecież to się robiło. Ja pierdzielę, no jak głupi.
No tak.
No to widzę, że się zmienia cały czas sytuacja.
Ciemniutki. Co 5 sekund inna narracja, inna sytuacja. Serbia, Słowenia 1-1 też. O! I to jest kolejna ciekawa informacja też. Słowenia 2 remisy? Ja myślę, że dla nich jak najlepiej. No Serbia trochę chyba nie bardzo z tym remisem i porażką.
Może z trzeciego miejsca wyjdą.
To może być ciekawa grupa. To może być ciekawa grupa, jeżeli faktycznie będzie cały czas remis jeszcze. Fajnych tam masz kolegów ciemniutki, no. Pozdrów go ode mnie, no. Dobra, poszedłbym w sumie do tych zwłok smoka, bo uzyskałbym smocze kości, a może też jakieś jeszcze itemy. Siema, Cibor.
Ale tryhard.
A ty, Cibor, co? Wchodzisz na serwer RLCraft? Ekipowy? Sponsored by PZT?
PZT. <laughs>
Bartek, jak tam twoje skille w ogóle? Ja na razie słabo niestety. O, Sea Serpent aurę zabił! Oj, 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 oj.
A mam chyba już ironowe przedmioty mogę nosić. W sensie zbrojkę mogę już nosić ironową.
Gratuluję. Ja to chcę tarczę.
Ale jeszcze mieczyka nie mam.
Ja na tarczę czekam. Jesus. To se napisałem, aha. Środek sesji.
Tarcza szmy.
No jasne, wpadaj, wpadaj, jak ten El Bartek joint.
Ale słyszę zombie koło siebie, zaczynam zabawę.
Dobra, ja potrzebuję... Chociaż, czekajcie, mam 13, 15 szkła. Idealnie, to jakby się przepaliło, to by było git.
<laughs> Co wymyślą tym razem?
Dowiem się pewnie po live'ie. Nie wiem, czy chcę się dowiedzieć.
Co tym razem wymyślą?
A może czemu nie wierzysz w nich? Może powiedzą, super, udało się zrobić w końcu.
Hogaty, ty sam w te słowa teraz nie wierzysz, co powiedziałeś.
Chciałbym wierzyć.
No właśnie, ci nie wierzysz.
Dobra, mi nie trzeba 16 butelek przecież.
Zobaczysz, że coś z tą spłuczką jeszcze się stanie.
Dobra, we mi tak nie mów.
<laughs>
Nie mów mi tak.
Nagle ta spłuczka się na pół połamie.
Nie mów mi, nie mów tak. Niedobra to Bartek tak mówić.
<laughs>
Niedobra.
Ale sam wiesz, że tak może być.
Nie, nie może tak być. Nie mów tak.
Może, oni są do wszystkiego zdolni.
Nie może tak być, no.
<laughs> Oj, może.
To tylko spłuczka już.
Tylko i aż na ich możliwości.
Dobra, we. We nie gadaj głupot.
No nie. A, głupota. Aha. Szkoda, że jakiś...
Wiesz co jest najgorsze? Że tam, gdzie widziałem tego smoka... O kurczę, nie, najgorsze jest jednak to, że jak ja pójdę spać, to wy też musicie iść spać.
Co ty wiesz o smoku, synek? Co ty... O, kurczaczka mam.
Z tym smokiem najgorsze jest to, że tam hipogryfy latają obok. A jak hipogryf mnie zaatakuje, to on mnie złapie w nogi, w swoje w szpony i mnie porwie.
Jest co? Hipogryfy są niegroźne. Mnie nie atakowały na przykład.
Na pewno.
Mnie nie atakowały.
Ale one porywają w szpony.
No mówię, mnie nie atakowały. Tutaj na singlu.
Dobra, spanie, spanie.
Nie?
Co jest?
You can only sleep a night.
No tak, no to zaraz będzie noc, Bartek, za sekundkę pewnie. A ja zobaczyłem tę fosforującą czupakabrę, by the way.
A, już może.
W podziemiach, zaraz pode mną, pod chatą mam tego bossa, czupakabrę. Tylko problem jest taki, że jej nie pokonam,
Jest słaby.
bo nie mam nawet tarczy. Aha, bo tu wszyscy muszą iść spać jednocześnie.
Tak.
Aurowski, nie ten, Aurowski chyba wbił teraz pierwszy raz na tym. No trzeba było chyba całą grę wtedy resetować, nie?
Nie, on wcześniej grał.
Czy coś.
O, wcześniej grał, ale tak trzeba było raz resetować.
No napisał, że jakiś reset był. No był chyba ostatnio reset, parę dni temu był ten reset ostatni.
Był. No.
Tak mi się wydaje.
Ostatni, mam nadzieję, że jedyny.
Trzeba było te mody jeszcze pozmieniać. I każdy z nas w inną stronę poleciał, by the way, po parę tysięcy tych kratek też.
Kratek.
W sumie najlepiej byłoby, żeby cię PZRT gdzieś zlokalizował parę tysięcy też dalej od każdego. Żeby się za szybko nie spotkać. Ty, Aura, nie chcesz może wyjść z serwera na sekundę? Żeby się dzień zrobił z nocy? Aha. <laughs> O, dobra, dzięki. Dobra, jest dzień, można iść na wyprawę.
Mój kurczaczek, ale fajny, mam towarzysza broni.
Na nocnej wyprawie bardzo dobrze się bawię.
Niedoli. Jak się ten plecak durny bierze w końcu?
<laughs> Chłop plecaka nie potrafi założyć nawet na plecy, ja pierdzielę.
Tego nie ogarnąłem. No nie wiem, jak się to robi, no.
Ale noob.
Jakąś instrukcję obsługi bym poprosił.
Ale noob.
Dobra, dobra.
Nubie ty.
A żebyś w RLCrafcie umarł.
Aha. Tego mi życzysz?
I nie odzyskał swoich przedmiotów.
Tego mi życzysz?
Tak.
Widziałeś mnie, Bercik, w Przemyślu 2 dni temu? A podszedłeś się przywitać? No właśnie. <laughs> O kurde, ale mi zawalił hita. Kreweta zafajdana.
Te krewety znowu mało biją, mi się wydaje.
No i tak, ale wiesz, one zawsze dużymi grupami chodzą, to jest... Z nimi taki jest problem.
Nie? Chyba u ciebie.
No tak, no u mnie. No mówię przecież. A to co to za jakieś więzienie na pustyni?
No, bym poprosił żadnego niewyskakującego potwora z węgla, dziękuję.
Mi tarczy trzeba mi tarczy, żeby wiesz, walczyć normalnie z tymi potworami, a nie dostawać za każdym razem hita w łeb. Liczyć, że nie umrę.
A jak się robi tarczę?
No, zobaczysz, jak będziesz miał 12 defensa, żeby jej używać.
Jak się... Właśnie defensa. No jak łatwo się robi.
Nie!
Mogę zrobić.
Wydupcaj, wydupcaj, wydupcaj. Wydupcaj, wydupcaj. O! Azure Reaper wypadł z tej krewety, jak ją zabiłem.
Czemu nikt się nie chce zlikwidować, no? Smutno mi trochę.
Pokonał bossa? Nie pokonałem żadnego bossa, ty.
O, jeszcze trąbkarz, super. To jeszcze.
No trąbkarz. Tu, tu.
Jak wyjdę z mieszkania, to co? Jakiś troll na mnie będzie czekał?
Oby.
Kurde, coś tam mnie czeka.
Oby Bartek przyszedł i ci w ten głupi...
To czym ty jesteś?
Ja?
Double coś tam. Double word.
Defense. Dobra, idziemy w defense, skoro miałem już 9 poziomów.
Boże, jak to było proste.
12 w defense i tarcza będzie grana. I będę przychodził do Bartka i mówił: tarcza szmato. Bang.
Aha, najpierw to musimy znaleźć, synek.
Jak Rojo.
Najpierw to musimy znaleźć.
Dobra, to jest chatka, w której byłem. Tu mam diamencik w ogóle do rozkopania, by the way.
Ja też tam miałem jeden.
No to rozkop.
Nie mogę, nie mam takiego miningu.
Heh, no właśnie. A ja mam.
Ale za to mam ironowe rzeczy już.
No ja ich nie potrzebuję na razie. Po co? Po co ci ironowe rzeczy, skoro nie możesz z tarczy korzystać?
Żeby więcej wytrzymywać ciosów.
No to tarczę trzeba.
A ty?
Ty, ten smok się ruszył, ty. On nie był tak blisko mnie, ten martwy smok.
No smok. <laughs> Martwy smok, który ożyje?
Dobra, czekajcie. Jak ja to muszę zrobić?
Kurde,
Muszę tak, z jedną butlę.
Tą łapką.
Nie, nie, na razie tak muszę zrobić.
Nie, martwe nie mają krwi.
Nie? Mi się wydawało, że można jeszcze.
Raczej od razu po zabiciu masz ten krew. Raczej już szkieletu nie ma.
To niedobrze. To nie fajnie. Myślałem, że mogę ze szkielecika zebrać.
No idź na smokiem, będziesz miał.
Dobra, 16 smoczych kości ponad. Nawet więcej. Za darmo. No i cyk. Smocze kości ogarnięte, ogarnięte, widzowie. Łatwo. A jak tam, Bartek, twoje smocze kości?
Nie zabiłem żadnego smoka.
To było powiedzenie, to było nawiązanie do tego, jak stary jesteś. <laughs> Żartuję.
Jestem.
Albo nie?
Jestem. Jestem młody. Młody.
Oho, mała kreweta.
Młody.
Bang.
Małego kobolda już mordowałem, to teraz mała kreweta dostała na łeb. Z buta wjeżdżam. Jego smocze kości mają reumatyzm. Istnieje taka szansa.
Nie, jeszcze nie mają.
Chodzą takie plotki. U, węgiel. U, żelazo. Za dobrze to wygląda.
U, potwór. <laughs>
Tak może być.
Oby, oby, oby.
Oby nie.
Oby tak.
Dobra, jak coś, to tak, tu muszę wejść w to i się schować. Dokładnie. Ważne, na ile Bartek się czuje, to prawda.
O, na 15.
Monster Hunter.
No niech coś ci wyskoczy, no to jest jakiś żart.
Dzisiaj wyskoczyło ze zboża na mnie. Ledwo przeżyłem.
Ale przeżyłeś, jest najgorsze.
O!
Jest dobrze, dobrze.
Przygotowałem. Ty jak ty bijesz mnie, gościu? Przez ścianę.
Bardzo dobrze.
Czekaj, jego się kilofem chyba biło, nie?
Nie, mieczykiem nawet nie.
Przetrwałem to.
Szkoda. Szkoda.
Byłem przygotowany, Bartek, po prostu. Dobrze sobie to zrobiłem w ogóle. Przygotowałem sobie taką norę. Giel, okej? Uzyskać jakoś. Dobra, próbujemy dalej. Skąd na mnie wyskoczyła ta czupakabra? To jest dobre pytanie. Oj, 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 tu jest coś mocnego. Tu jest chyba... O, to jest ten taki rat niefajny. Szczuras zafajdany. Ale tu są najgorsze te takie latające pod sufitem czarne gówna, które podlatują. One są najgorsze. No biorą i podlatują po prostu se do ciebie.
<laughs>
Chłopie, się nie masz czego śmiać, Bartek. Nie ma się z czego śmiać.
Beka.
Takie? No, takie czarne, latające stwory. Nienawidzę ich. Masakra jest z nimi. Jak takiego spotkam, to dedówę na tym poziomie wywalę. No ile razy mam ci powtórzyć, ciboriakie?
Oj, będą.
Srakie!
Oj, chyba będą klipy, mi się wydaje. Tego.
Jakie klipy znowu?
No nieważne, nieważne, dowiesz się niedługo. Niedługo się dowiesz. <laughs>
Kiedy wyjazd do Sławna? W poniedziałek jadę.
Zombiol też tu przylazł, ty. O. O. Bang. W ciebie, gościu, tego. Siema, Dinowski. Cześć, cześć. Co? Wydupcaj, wydupcaj, powiedziałem. O, ginę. Verdant Chupacabra mi wbiła, łeb mi rozwaliła. Dobra.
Jest! Pierwszy zgon.
Pierwszy zgon, no. Ale to mówiłem, no to już chodzę tak agresywnie. Szkoda, szkoda, zabrakło dwóch leveli. Co to jest za tabliczka w ogóle? No, nie zdążyłem jeszcze zrobić tego broni sobie niestety. Potrzebuję jakąś podstawową broń teraz.
No nieźle.
Czy ja mam gdzieś patyki? Czy nie będę miał patyków? Mogę nie mieć patyków. O, to jest kolejna nauczka, żeby przygotować sobie jakąś siekierę, patyki, inne tego typu rzeczy. Testament mój, no.
To idę głębiej. A, już mam sieczek. Super!
No kilof, ale kilofem to co ja dużo zdziałam? Tu są patyki, dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra, jakieś jednak patyki zatrzymałem sobie. Wchodzimy tutaj, tu powinna być Verdant Chupacabra. O, jest mój nagrobek. Dzień dobry. Overlord. Bla, bla, bla.
I nic nie ma w tej jaskini.
Moje itemy. I co ja mam z tym zrobić, ty?
To.
No dobra, jak ja mam odzyskać te itemy?
Rozwalasz to. Rozwalasz ten grób.
Po prostu kilofem, czy czym?
Czymkolwiek.
Itemki odzyskałem, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A to ten testament dev info to po prostu sobie tak...
Możesz tego wsadzić w
Aha, w co? Powiedz to. Powiedz to, cwaniaku.
dupę. Wiedziałem.
Ale powiedziałeś, ale o...
Nie no wiesz, po prostu możesz tego wywalić, bo każdym razem się go wywala także.
Aha. Co tam PZRT?
Po prostu jeżeli sobie był.
Jak coś widzisz, że gram w grę komputerową, żeby nie było, że nie gram.
Jakby zaraz teraz nie możesz samą wykupić. <clears throat>
Te czupakabry zafajdane. No ja mam tego bossa zaraz tu pod klatą. No jedyny minus jest taki, że straciłem tego expa. O! O kurczę, dobra, łucznicy za plecami.
Poziom.
No tu niebezpiecznie jest w tej jaskini, to jest fakt.
Sorry, PZR, bawiłem się w ciebie, nie? Też tak mówiłem, nie zrozumiałem jak ty.
Jeszcze brakuje mi, żeby o, tu mi wyskoczył ten Geonach znowu jakiś. Tak jak dzisiaj to już było.
Oby tak było.
Dobra, Bartek, ale czy ty musisz?
To co?
Jajco.
Niemiło.
Powiedziałem, żeby oby zdobył węgiel. Żebym ja zdobył węgiel, o to mi chodziło. Nie wiem, jakiś tam...
Dobra. Dawać exp z tego węgla. Za fajdańcy.
O kurde, szkielet w mojej chacie, co jest? Co ty gnoju robisz?
Dobra.
Ty mi kurczaczka O nie, poluwa.
Ujeżdża ci kurczaczka, szkielet? Oj, tak.
Zabił mi kurczaczka.
Oj. Kurczaczka mu za... Oj, Bartek, oj.
Miał być mój kolega, jedyny.
No i nie będzie. Ciężka sytuacja.
No teraz go po prostu upiekę i tyle.
Aha.
<laughs>
Beka z Bartka? Trochę tak.
Aha. Trudno no. No jest
No Taura join the game.
innego kurczaczka. Jeszcze dwa jajeczka także.
No dobra, czyli w ten sposób tu na razie nie wejdziemy. To na razie zasklepiam to dziursko, żeby nic mi tu nie przylazło w teorii. Tu jest ta czupakabra, więc tędy też nic na razie nie zrobię. Tutaj mamy wodę. Ja bym chyba tę wodę wyłączył po prostu, wiecie? Wyłączam dostęp do wody, przepraszam.
Kurczę, zima jest.
Ta zima to jest od początku serwera, ja bym chciał zauważyć.
Nie, ta zima to jest... Nie na początku serwera.
Cały czas jest zima praktycznie. No w ogóle te ziemniaki nie chcą rosnąć poza szklarnią.
Nie.
O, to są najgorsze pomieszczenia, bo tu się może wszystko zrespić teraz.